Wiewiórki i bobry. Dzień dobry. To nasze takie bogate srebrne pole, na którym od pewnego czasu przeżywaliśmy z Piotrem przygody. Obsiane, jak widzicie, już tutaj sporo wyrosło i dzisiaj nie na nie będziemy wchodzić. Przy nim parkujemy, ale wędrować będziemy po drugiej stronie ulicy. Tam jest drugie pole, niedalekie. Mieliśmy z nim kontakt w tamtym roku, nie za bardzo on wyszedł. Było grubo zaorane, zobaczymy jak w tym roku. Jak będzie w tym roku, pierwsze kopanie po nowym roku. Inaugurujemy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Życzcie nam powodzenia. Piotrek wychodził jakiegoś rzymskiego ogryzka. Mi do tej pory wyskoczył guzik taki nieciekawy. Not name plaskaty, no i w tej chwili coś, no serce żywo zabiło, mówię, pieczątka. Ale to zdecydowanie jest tylko jakiś meblowy uchwyt od szuflady. Albo coś w tym rodzaju, bo nie wiem, jak on miałby być zamontowany do tej szuflady, jak tutaj dziurki nie ma. Na wkręta.
Mówiłem, że tu trzeba przyjść. Popatrz.
Piotrek wrzeszczy, Piotrek gania.
Popatrz.
Co Piotrek znalazł?
Popatrz. Już ci wodę dam. O jest. O,
No, powiem ci,
o ja pierdziut. Piękny, taki ładny. Zobacz.
to chyba Charlesik będzie albo...
O nie, to ja myślałem, że to jest, to się podjarałem chyba za przedwcześnie.
Mhm.
Bo myślałem, że to ten jest. Kurczę, myślałem, że to Sakson. Patrz jaki stan.
Mhm. No, próbuję patrzeć.
To chyba przedwcześnie się podjarałem za bardzo.
Próbuję patrzeć na stan.
O!
Mi się wydaje, że to masz grota. O, o, co mi światło?
A czekaj, bo światło ci zasłania.
No. Chociaż, kurde. Chociaż Piotrek.
Czekaj, lubka.
To jest... No, powiem ci, jest coś grubego. Ale co to, to ja ci nie powiem, bo nie poznaję.
To, żeby jaka ona jest gruba, ta moneta, nie?
Aha.
Twarda, duża.
Ale to jest...
Lilia. Wydaje mi się, że to będzie francuski Charles of Blood albo coś takiego. Partard. Z tej strony krzyż. To nie jest angielska moneta.
No, do Francji bardzo blisko, więc...
To jest średniowiecze. W mojej ocenie to jest jakaś francuska. Partard albo coś takiego. No jak widzicie, Piotrek, Piotrek upolował coś interesującego. Ja do tej pory szczęścia nie mam na razie. Na razie to, co widzieliście.
No, nie wiem, czy ty nie masz racji, Robert.
No to jest...
Nie, no chyba raczej <laughs> ty z reguły masz rację, więc...
No, to jest ten okres Edwarda czwartego, wiesz, ja widziałem na tym, na ekranie.
Mm. Proszę, mogę ci... Tak? Wiesz co, jeszcze go...
Okres edwardiański, Edward czwarty, wtedy partardy zostały przyjęte jako monety, które mogły być używane jako zastępstwo grotów angielskich.
Lecę moneta. Tak, prawda, racja.
Także to wydaje mi się Francuz jest.
Jeszcze go troszkę tutaj tylko...
Ale jest gruby, jest gruby.
Jest gruby człowiek, no zobacz jaka, zobacz jaka jest grubość monety.
Aha, no.
Że to ma z milimetr.
No, te moje partardy były dużo ciężkie. A to były podwójne.
No i to, to, to ciężka moneta.
To były podwójne partardy, także tutaj nie wiem.
O, ale ci powiem, dzień mi zrobiło. Ale ogólnie pięknie daje pole, jeżeli chodzi o przegląd, bo mam naparstek bardzo ładny, mam kulki, mam ten klamerki, mam jakieś monety, mam tą pierwszą monetę, która nie wiem, czy to nie Rzym.
No.
Więc ogólnie rzecz biorąc nie mogę narzekać.
No u mnie.
Teraz to, ja wiedziałem, że tu trzeba przyjść.
U mnie taka lipka na razie, póki co nic. Piotrek wzywa mnie tam na swojego hotspota do tej przepięknej, tajemniczej monety. Dokopał w tej chwili jeszcze kilka minut temu sestercję. Dużą, masywną, z wyraźną twarzą. Jak to rzymska moneta, destrukcik. Ale widać zarys twarzy. Jest fajna rzecz, ja powoli do niego zmierzam. I też jest sukces. Mniejszego formatu. No ale... Ale jest Wiktorka. Jest Wiktorka. Shilling, sądząc po wielkości. Ale w takim stanie, że przy słońcu w obiektyw to ja daty raczej. Chociaż akurat chyba data się zachowała, patrzcie. Tutaj nad moim palcem się chyba zachowała data. Tak mi się wydaje. No ale to muszę obejrzeć uzbrojonym okiem. Tak nie zobaczę.
No fajnie, sreberko jest pierwsze w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, więc, więc mocno cieszy. Ale Piotrkowi to dzisiaj zazdroszczę. Ma farta. Ładnie zaczął rok. No i czas zajrzeć do skrzyni naszej kentyjskiej malowanej. Srebro na polu jest, pole się opłaciło, no to opowieść się należy, prawda? E, minęliśmy czas Atelstana, który pogonił wikingów, e, zjednoczył po raz pierwszy wszystkie saskie e, królestwa. No i jest uznawany za tego pierwszego króla Anglii, to było w ostatniej opowieści. Dzisiaj przejdziemy do jednego z jego potomków, Ethelreda, Ethelreda, e, który do, dochował się, dosłużył się przydomu, przydomka bezradny. E, nie był to lubiany król na pewno przez sobie współczesnych. E, Breda już w kronikach e, opisywał sytuację, kiedy w czasie chrztu e, nasz przyszły król, jeszcze niemowlę, nasikał do chrzcielnicy i to spowodowało, że był taki trochę przeklęty, nie? E, za jego czasów e, wikingowie się bardzo, bardzo mm, uaktywnili. E, zaczęły się najazdy, naprawdę tutaj w Anglii działa się masakra, oni ze wszystkich stron uderzali, Duńczycy, Norwegowie zajmowali nowe tereny, e, robiło się bardzo, bardzo niesympatycznie i żeby to ukrócić, e, Ethelred postanowił się opłacać. E, ustalono tak zwany Dungengeld, Dulgengeld, e, pieniądz dla Duńczyka. E, corocznie wypłacano, zbierano w podatkach bardzo pokaźne kwoty i opłacano tych najeźdźców. No ale to nie zmieniało za bardzo sytuacji, bo załóżmy dogadali się z Duńczykami, opłacili Duńczyków, a najechali ich Norwegowie. E, zbierać drugi raz no nie było szans. E, sytuacja była naprawdę niesympatyczna. E, słowo Atel, Ethelred, Athelred e, oznacza w takim wolnym tłumaczeniu dobrze doradzony. Natomiast jego przydomek jest bezradny. To taka gra słów, żeby pokazać, jak pomimo dobrego imienia e, chłopina się stoczyła. E, no i tak to się działo, to się działo. On odpychał tych wikingów, trochę z nimi walczył, trochę płacił, no kombinował, nie było fajnie. E, w tysiąc drugim roku wpadł na genialny swoim zdaniem pomysł, pomysł, który doprowadził do tego, co spotkało Wielką Brytanię nieco później. E, mianowicie wydał rozkaz zabicia wszystkich Duńczyków w Anglii. E, taka czystka. E, to się odbyło e, w dzień świętego e, Brykcjusza.
Nie wiedziałem nawet, że taki święty jest, no ale jest najwyraźniej. W rzezi, w rzezi miał, mieli zginąć mężczyźni, chłopcy, starcy, no ale kto oglądał serial o wikingach, ten wie doskonale, jak zawzięte bywały wikingackie kobiety. No i to nie jest mit, prawdopodobnie nie jest mit, bo kobiety też w tej rzezi kładły głowy dosyć gęsto i tutaj pech chciał, że zgładzona została siostra króla Danii, Swena Widłobrodego. I Sven tej zniewagi puścić nie mógł. Zebrał naprawdę przeogromną armię, spadł tutaj na wyspy ogniem i mieczem. Ethelred nie miał najmniejszych szans, został zepchnięty do defensywy. Potem musiał uciekać z wyspy w ogóle do, do Normandii. Królem został Sven Widłobrody, panował tutaj dwa lata. To też ciekawy władca, bo część z was, którzy śledzą kanał, na pewno zdaje sobie sprawę, że był to szwagier Bolesława Chrobrego. To było około tysiąc bodajże czwartego roku. W tysiąc czternastym roku on tutaj przejął władzę, był już królem Danii, został królem Anglii. Wyprzedził troszeczkę naszego Chrobrego, który w tysiąc dwudziestym piątym był koronowany na, na króla Polski. W tym roku obchodzimy tysiąclecie tej Polski Królewskiej. Fajna data, fajna, fajna historia. No i tutaj mamy pewne nawiązania. W kolejnej gawędzie pogadamy sobie o tym naszym Piaście po kądzieli, Piaście po matce, który został królem, królem Wielkiej Brytanii, był synem Swena, został królem Wielkiej Brytanii, znaczy Anglii, Anglii, nie Wielkiej Brytanii, mieszam pojęcia, przepraszam, wprowadzam was w błąd. No i został cesarzem Imperium Północy. Taki gość, nasz Piast. No ja tutaj sobie nagrywam gawędę, powiększyć nie mogę, a tam słyszę ha, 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 chami.
Mówiłem, że to trzeba przyjść.
Chami, hotspocik, idzie Piotrek, idzie, biegnie, hamera niesie. To już ma sestercję tego dużego, przepięknego hamera, chyba francuskiego. I teraz na dokładkę przytargał malutkiego hamerka.
Zgięty. Proszę. Zaraz go doczyścimy.
Czekaj, bo ja teraz powiększyć nie mogę obrazu. To ty...
To ty powiększ.
Aha, i wracamy do Piotrkowego pozwijanego hamerka. No jest pięknostka. Krzyżyk długi. Zapewne któryś z Edwardów będzie, do środka nie zajrzymy.
Czekaj, mam szczotkę. Zajrzyjmy.
Ej, spróbuję go.
Daj, zaraz mi w oczy piachem. Ty, zbóju ty.
A, będzie taka szczotka. Nie taka szczotka, daj do, do zębów szczoteczkę.
Ty. Delikatna szczoteczka do zębów, a masz też do podłogi, czy?
Mam.
O, to elegancko.
Mam.
Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, ho, ho, ho.
Ho, zatańcz ze mną, tańcz kółeczko, o, ho, ho.
Zatańcz z nami, tańcz w kółeczko, ho, ho, ho.
W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o.
Lewo, w prawo, o, ho, ho. Cała sala bije, brawo.
<laughs> O, ho, ho.
No, Piotrek ma hamerka, no elegancko. Czekaj, troszeczkę światła spróbujemy zła.
Już ci odsłonię.
O, dziękuję. No i to tak patrzy, patrzy na Edwarda. Kurczę, te cienie się kładą. Ciężko coś wypatrzyć.
Kurczę, latarki nie wziąłem.
No nie, nie, tutaj ja mam w samochodzie. Ale to nie będzie Edward. To nie będzie Edward, to będzie chyba Henryk, wiesz? Inny rodzaj korony zupełnie. No ale fajnie, jest hamerek, no i tutaj ta obwolutka. To albo jest Edward trzeci, albo jest Henryk.
Tylko teraz będzie problem, żeby go wyprostować.
E, to one się ładnie prostują, tylko podgrzać trzeba.
Piekarnik.
Aha. Najpierw gorącą wodę, potem na piaseczek w piekarniku. I pójdzie delikatnie, tylko drewnem prostuj, nie, nie kombinerami, czymś takim, nie?
Mhm.
O, Piotrek, jak widzieliście, zamiata dzisiaj. Zepsuł mu się tresaci. Może nie zepsuł się, tylko chwilowo zaniemógł. Poszedł po Deusa, a w tym czasie ja troszkę też nadgoniłem sytuację. Wyskoczył mi taki koński ryngrafek z jakimiś zdobieniami. To nabijali na uprzęże, były na tym jakieś herby, jakieś inne pierdolety. No wspaniała rzecz, na pewno średniowiecze. I na pewno się bardzo cieszę. Nie wiem, co na nim jest, muszę go dokładnie wyczyścić. Pewnie jakieś motywy lwów albo czegoś. Dla mnie super. Super, fajnie. Powiem wam tak. Mam i ja. Jest hamerek. Brudny jak siedem nieszczęść, ja go zaraz wodą. I za momencik wrócę, pokażę wam, co to jest. No ja jeszcze nie wiem, co to jest, moi drodzy. Ale powiem wam tak, to ja lubię rozpoczynać kolejne, kolejne lata przygód. Krótki krzyż świadczy o tym, że to naprawdę stara moneta. Może być Henryk trzeci. Może być coś z Saksonów. Ciężko wyczuć. Ciężko wyczuć, ją trzeba w domu dobić, domyć i stwierdzić, ale to już jest gruby temat.
To już jest grubszy temat, moi drodzy. Miazga. Kręcone loki, może być trzeci. Tutaj widać jakiś, może broda, może loki. Ale jest, jest. Oj.
To może gdzieś dróżka była.
O, Piotrek jest tam, moi drodzy. A tu jest moje trzecie w dniu dzisiejszym sreberko. Tym razem to jest pół sreberko, już sprawdziłem. George piąty, Shilling, Shilling. No brudno, to wszystko klei się niestety. E, rocznik. Widziałem gdzieś tysiąc dziewięćset trzydziesty któryś, teraz już nie będę, nie będę kombinował, bo szkoda czasu, zostało nam jakieś czterdzieści minut latania. Wstawię lepsze zdjęcie po prostu. Ale trzecie srebro to jest coś. Trzymamy kciuki za Piotrka. On twierdzi, że będzie też sreberko, sztuka trzecia. Daj mu, Panie Boże.
No, twarda gruda jest z ten zamarznięta, nie chcę, żeby mi pękł na trzy.
Zamarznięta, no. Chuchaj.
<laughs>
Chuchaj, dubaj pomalutku. Nie za niego, nie, nie za niego nie ciągnij. W zęby grudę zgnieć. Ja cię maleństwo, hamerek będzie?
Hamerek.
Jest hamerek.
O.
Jest hamerek piękności. Super.
Teraz zobaczmy go.
No to dzisiaj, panie, żeś poszedł po bandzie. Czekaj, ja powiększę odrobinkę, żeby coś więcej tam było widać. No, współpracuj. Krzyżyk długi, pięknie, obróć. Ciężko utrzymać w punkcie, no chyba Edwardzik będzie jakiś. Super, Piotruś.
No to dzisiaj dzień zrobiony.
Super, baja. Baja, panie.
Baja. <laughs> Mówiłem, na to pole trzeba przyjść.
Chyba nie zrobimy podsumowania, bo się nie zmieści na filmie, nie?
Ta.
Dobra, pięknie.
Pięknie.
Piękne pierwsze kopanie w nowym roku.
O. No czego więcej można było sobie życzyć, jak dwa hatriki w srebrze, no jeszcze złoto.
No.
No to to jedyne co.
No i ta twoja sestercja piękna, ja jej nie pokazałem, to najwyżej zdjęcie mi podeślesz, jak tam ten...
To od razu jak jest.
A to pokaż. To żebyśmy przy samochodzie już się nie kopali, bo to faktycznie, faktycznie pójdzie, pójdzie bardzo, bardzo długi film, a to dobre jest.
Jeszcze widzisz, jeszcze jeden ten poszedł. O. Czy może światło. Dobre jest.
Aha.
Z tej strony troszkę zjedzona, ale widać główkę. Zobaczcie, jakie to były klopsy. Ja jestem gotów uwierzyć, że Rzymianie mieli specjalne oddziały ludzi wyposażonych w proce i miotali tymi tak super, super, tak pod kątem, no.
On tu zobacz, jaka główka. A tu, o teraz główkę dobrze widać jeszcze. No.
Piękna sestercja. Baja.
No.
Specjalnych ludzi wyposażonych w, w proce, którzy miotali sestercje na wrogów Rzymu i urywali im głowy sestercjami. Na pewno tak było.
O, jeszcze możemy pokazać. Bo to też ładność.
No, nabijeczka też śliczna.
To z takich ciekawszych rzeczy.
Fajne, fajne fanty, naprawdę.
Nie no, dzisiaj
No, dobra, biegamy jeszcze, póki można.
czapki z głów.
Ostatnie dwadzieścia minut pola. Słonko już niziutko. A tutaj jeszcze na zakończenie, żeby różnorodność weszła, pojawia się nam taki pafant. I to jest, moi drodzy, jak widzicie, naparsteczek, ale taki kopulasty. To są wczesne naparstki, późne średniowiecze lub jeszcze średniowiecze. Wtedy jeszcze nie było lutowania, nie było kombinacji, po prostu tłoczono blachę, nanoszono na nią otworki i powstawał naparstek. Taki fajny. No, Piotrek ma sestercję i ma malutkiego rzymskiego destrukcika. I teraz taki destrukcik rzymski też dla mnie. Niewiele się na nim zachowało, resztki, resztki reliefu. Zdezelowany, no ale jest Rzym. Jest Rzym praktycznie ostatni dołek. Nie ukrywam. Żegnam się z wami powolutku przy zachodzącym słońcu. Bądźcie zdrowi, uśmiechnięci i niech moc będzie z wami. Hej, hej, pa, pa.